To jest sławny pies Czoko. Dlaczego on jest sławny? Otóż on przedwczoraj uciekł nam z domu. E, jakąś dziurą w płocie, nawet możemy pokazać jaką dziurą w płocie.
Hmm?
Gdzieś tam e, z tyłu ogrodzenia. Tam było kiedyś tajne przejście, którym się przechodziło do naszych sąsiadek tam. No ale niestety, wiadomo, teraz epidemia, więc nikogo nie ma. A dziura w płocie była, została. I on tędy uciekał i nie miał jak wrócić do domu. I został przez kogoś znaleziony. Gdzieś tam błąkał się w dalekim lesie z dzikami, sarnami, jeleniami, danielami i innymi zwierzakami. I to naprawdę, nie żartuję.
Lisami.
I lisami. I gdzieś tam daleko uciekł. Ktoś go odnalazł, zadzwonił na e, pogotowie dla zwierząt, czyli taki psi patrol, tylko w prawdziwym świecie. I został zawieziony do weterynarza, bo coś mu się stało w nóżkę niestety. Tak, to, to nie było tak, że po prostu sobie gdzieś tam biegał, tylko coś tam mu się stało, jeszcze jakieś kleszcze mu znaleźli, jeszcze coś tam, jeszcze coś tam, no i trafił do weterynarza. No i rano my dopiero napisaliśmy na Facebooku, czy ktoś może coś wie o naszym piesku. I okazało się, że tak, rzeczywiście piesek się znalazł. No i musieliśmy potem pojechać z Olą. Z Olą pojechaliśmy. Aż do Warszawy, tu z Szumina. Z Szumina aż do Warszawy pojechaliśmy. Co to? Jakaś... A, to tylko ślimak, okej. Eee, I co więcej, no pojechaliśmy do Warszawy. Był bardzo fajny pan weterynarz, naprawdę super gościu. No i słuchajcie, w ogóle nic to nie kosztowało pieniędzy. Ja nawet chciałem zapłacić pieniądze, bo przecież ludzie nam pomogli, pieska uratowali, chciałem zapłacić pieniądze. Nie wzięli pieniędzy od nas, tacy porządni ludzie, żadnych pieniędzy nie chcieli. Przywieźliśmy pieska do Warszawy. No trochę jest smutny, bo widać, że tam w tej lecznicy i u pana doktora na pewno był rozpieszczany i go głaskali, dawali mu na pewno jakieś przysmaki. No a tu w domu, no to wiadomo, normalne jedzenie, no i tak dalej. Jest normalnym członkiem rodziny. Obiadek. Ale dostał, ojej.
Mama.
Nie, Hela, bo cię ugryzie. Nie, znaczy nie, że cię ugryzie, ale nie przeszkadzamy pieskowi w jedzeniu. Mała. Nie tykamy. Nie, Helusia, odejdź od niego. Nie. Bo on lubi. Taki to właśnie jest sławny Czoko. Nawet dostał obrożę od pana weterynarza. Co, Czoko? Cieszysz się, że wróciłeś do domu? Czy średnio?
On nie mówi.
Nie mówi, ale tak zapomniałem. No Czoko, powiedz nam, jak było. <laughs> Ale pies. Bye.